Cześć, chciałem Wam pokazać, jak zamontować koszyk na kierownicę. Do montażu potrzebujemy śrubokręt gwiazdkowy i klucz imbusowy numer cztery. Pierwszym krokiem jest rozkręcenie mocowania. W następnym kroku przystępujemy do montażu uchwytu na kierownicy. Przed skręceniem ustawiamy uchwyt w centralnej części kierownicy. Następnym krokiem jest założenie koszyka i ustawienie go w dogodnej dla nas pozycji. Po ustaleniu dogodnej pozycji dokręcamy blokadę. Aby zdjąć koszyk, naciskamy przycisk blokady. Gotowe, nasz koszyk jest zamontowany.